To jest piętnasta na żywo w T V N dwadzieścia cztery. Dagmara Kaczmarek-Szałkow, witam ponownie i zapraszam na podsumowanie najważniejszych tematów dnia. Polscy policjanci i strażacy odpowiedzieli na czeski apel o międzynarodową pomoc w walce z pożarem w Parku Narodowym Czeska Szwajcaria. Ogień rozprzestrzenia się tam już na obszarze trzydziestu hektarów. Strażacy napotykają na duże problemy, bo teren jest trudno dostępny. Silny wiatr nie ułatwia zadania, roznosząc ogień na kolejne obszary. W akcji w Czechach uczestniczy też polski śmigłowiec Black Hawk. A już, nie, a już niebawem w piętnastej na żywo relacja naszego reportera na żywo z miejsca walki z pożarem. Wracamy teraz do afery z respiratorami i handlarzem bronią oraz jej albańskim wątkiem. Po tym, jak pojawiła się niepotwierdzona informacja o tym, że handlarz bronią, który w trakcie pandemii na zlecenie rządu miał dostarczać respiratory, zmarł w Albanii, dziennikarze Gazety Wyborczej pojechali do stolicy tego kraju, Tirany. Okazuje się, że ścigany listem gończym człowiek prawdopodobnie spokojnie prowadził tam interesy, bez niepokojenia go przez polskie służby. Przypomnijmy, że chodzi o kwotę sześciu milionów euro, które straciło Ministerstwo Zdrowia. Katarzyna Gostawa-Litwińska z nami. Kasiu, przypomnij proszę, co w sprawie handlarza bronią i respiratorami mówią polskie służby. Konkret dwadzieścia cztery weryfikuje fake newsy, sprawdza, czy słowa polityków nie mijają się z prawdą, a także analizuje liczby, fakty i dane. Ostatnie wyliczenia to liczba sześćdziesiąt siedem, o której mówimy dziś. A to dlatego, że na stronie rządowej opublikowano projekt rozporządzenia w sprawie utworzenia kolejnego stanowiska pełnomocnika rządu. Tym razem do spraw rozwoju sportu dzieci i młodzieży. Byłoby to już sześćdziesiąte siódme takie stanowisko. Niemal połowa z nich wszystkich powstała w ciągu ostatnich dwóch lat. Konkret dwadzieścia cztery sprawdził, ile jest obsadzonych takich stanowisk, a nasza reporterka Agata Adamek próbowała zapytać o koszty i zasadność mnożenia rządowych stanowisk Olgę Semeniuk, wiceminister rozwoju i technologii, a jednocześnie pełnomocniczkę rządu do spraw małych i średnich przedsiębiorstw. Jak widzieliśmy, Olga Semeniuk nie chciała wdawać się w szczegóły, ale solidne opracowanie w sprawie rządowych stanowisk znajdą Państwo w tekście Konkretu dwadzieścia cztery. Zostajemy na sejmowych korytarzach, tym razem jednak z Mają Wójcikowską. A z Sejmu przenosimy się na Mazury i Pomorze, czyli do tych regionów, które często wybieramy oczywiście na wakacyjny wypoczynek. Ten jest w tym roku dość kosztowny dla turystów, ale i trudny dla tych, którzy z turystyki żyją. Już teraz czas na relacje Marty Abramczyk i Adama Krajewskiego.
To wracając jeszcze do relacji naszych reporterów, może żeby było taniej, warto po prostu spokojnie pożeglować sobie przy marinie i to z własnym prowiantem. Letnia fala pandemii. Jaką tak naprawdę ma skalę w Polsce? Dziś Ministerstwo Zdrowia potwierdziło trzy tysiące siedemset dwadzieścia jeden nowych zakażeń koronawirusem. Ale kluczem do prawdy o liczbie zakażonych są testy, a tych wykonuje się zdecydowanie mniej niż kilka miesięcy temu. Ukrywali się w Domu Kultury, zginęli od rosyjskiego ostrzału. To tylko jeden z obrazów rosyjskiej inwazji w Ukrainie. Obwód charkowski to teraz szczególnie niebezpieczne miejsce i cel rosyjskich rakiet. Informacje z frontu już teraz od... Polscy policjanci i strażacy odpowiedzieli na czeski apel o międzynarodową pomoc w walce z pożarem w Parku Narodowym Czeska Szwajcaria w Czechach. Ogień rozprzestrzenił się tam na obszarze blisko trzydziestu hektarów. Strażacy mają problemy z jego ugaszeniem. Teren jest trudno dostępny. W dodatku mocno wieje, co też nie ułatwia zadania. W akcji jest już polski śmigłowiec Black Hawk. Pożary w Europie to niestety koszmarny, ale stały obraz tego lata. Minionej nocy pięćdziesiąt kilometrów od Madrytu dwadzieścia trzy ekipy strażackie walczyły z ogniem w miejscowości El Velon. Pożar wybuchł wieczorem i błyskawicznie się rozprzestrzenił. Dopiero nad ranem udało się ugasić płomienie. Na żywo w T V N dwadzieścia cztery. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już niebawem. Fakty po południu.